Odcinek o wojnie pod koniec tygodnia. Dziś o wizycie prezydenta USA w Polsce. Bo to, co od tygodnia wyprawiają prawackie media, nie mieści się już w głowie. Gontarz, wazeliniarzu, takie frajerskie teksty to ładuj w tych swoich grafomańskich wypocinach. Joe Biden spławił nie Tuska, tylko Kaczyńskiego, którym gardzi. Z Tuskiem Biden umówił się na spotkanie w normalnej Polsce, tej już bez was. Dziadek Joe ma nie tylko niebywałą intuicję do ludzi, ale jest również doskonale poinformowany who is who. On wie, kim jesteście. Brązowonosa, ociekająca wazeliną szujo, Donald Tusk to dla ciebie pan Tusk, polityczna Liga Mistrzów, gość, którego telefon odbiorą wszędzie. A ten twój guru to pogardzany przez niemal wszystkich polityczny łajdak i zadymiarz, z którym nikt nie chce mieć nic do czynienia, zgniłe jajo, którym brzydzi się nie tylko Europa. Zapamiętaj to sobie, frędzlu, gdy znowu będziesz mu wazelinował. Jak w ogóle takie zero śmie zabierać głos w sprawie Tuska? O tempora, o mores. Picmedia tradycyjnie wszystko zakłamały. Po pierwsze, Biden dziękował i chwalił nie PiS, tylko Polaków, a to zasadnicza różnica. Po drugie, Polska PiS nie jest żadnym politycznym mocarstwem, tylko mikrym awanturnikiem, a chwilowa uwaga świata wiąże się wyłącznie z naszym położeniem geograficznym. Niby gdzie mają się odbywać wojenne spotkania? W Irlandii? We Włoszech? A może w Portugalii? To my graniczymy płasko z Ukrainą. To tędy wiodą główne jej komunikacyjne szlaki na zachód, główne kanały zaopatrzenia. Bo którędy niby mają iść? Przez Karpaty? Bagniska delty Dunaju? Po trzecie, była to wizyta w pierwszą rocznicę pełnoskalowej inwazji na Ukrainę, a nie siódmej rocznicy ropy po $26 za baryłkę. Tak, to nie żart. Tyle kosztowała ropa na giełdach za szydło. Nie 144 jak za Tuska, a 4 razy taniej. I mimo to ceny były podobne. Gang Jarosława K. okradł nas wtedy ponad 3 zeta na każdym litrze. Okradał 3 złote na każdym wlanym litrze. Co ci bandyci nam zrobili? No i wreszcie po czwarte, wizyta w Polsce była nie daniem głównym, a deserem, zasłoną dymną wizyty w Kijowie, tej zasadniczej, właściwego celu przylotu Bidena do Europy. Medialna szajba trwa. Niedosyt, przesyt, za mało powiedział, za dużo, za słabo, za mocno. Jest oczarowany Polską. Nie wyszedł Fort Trump, może wyjdzie Fort Biden. Stałe bazy, tarcze, nuclear sharing, mitomania, megalomania, zamki na piasku, kozaczenie, cwaniakowanie, wymachiwanie szabelką, analogii do lat 30. XX wieku coraz więcej.
Tak, tak, wiemy, dopóki z nami śmigły ryc, nie grozi nam nic. Co to nie my? Świat pieje z zachwytu. My są the best, my są Chrystus narodów, reszta to głupki, cioty i pedały. Człowiek ze wstydu nie wie już, gdzie się chować, jak wtedy, gdy Glut zrobił Szydło premierem RP, Szydło premierem, albo gdy na Brukselę ruszyły jego złodzieje i dzbany. Polski rząd ustawia wszystkich do pionu. Nadajemy ton całej wspólnocie wolnego świata. Polska architektem sankcji na Rosję, dyrygentem antyrosyjskiej koalicji, Warszawa nowym Berlinem, Paryżem, Londynem, nowy układ sił w Europie. USA koncentrują się na Polsce, Polska na ustach całego świata. I te szczeniackie zagrywki rodem z piaskownicy, ta nieustanna przyprawiająca o mdłości żebranina o komplementy, wyróżnienia, pochwały. Ten wysyp pisich lizusów, ta załgana, prymitywna propaganda pod ciemnotę. Coś obrzydliwego. Jak to możliwe, że naród, który ma spore, realne dokonania, zamiast mówić o nich, wyprawia takie rzeczy? Co zrobiła z Polaków ta oszalała pedagogika kłamstwa, samochwalstwa i opluwania innych, ściągnięta na naród przez bandę Kaczyńskiego? I jeszcze te ich żałosne licytacje, z kim Joe Biden dłużej rozmawiał, na kogo dłużej patrzył, kogo jak uściskał, jakbyśmy byli jakimś Kosowem, Mołdawią czy inną Gruzją. Albo to kolejne bezczelne kłamstwo kaczystów, by ratować swojego wodzunia. Wszyscy słyszeli, wszyscy widzieli i nic wam nie pomogą te żałosne triki. Ciekawe, czy do fałszowania słów Kaczyńskiego użyli tych samych speców, co fałszowali smoleński raport pod Macierewicza. To jego prymitywne oszustwo z przeróbką audio. Po wyzwoleniu sprawdzimy i to. Wracając do wizyty Bidena. Symptomatyczne, że spotkał się z trzema kluczowymi postaciami opozycji, ale jeszcze ważniejszy był jego wyraźny przekaz do Polaków. Czytaj, róbcie swoje, do zobaczenia w normalnym już kraju. A teraz spójrzmy krótko prawdzie w oczy z nieco szerszej perspektywy. Wizyta w Warszawie była przy okazji, związana ściśle z pobytem w Kijowie. Joe Biden podziękował Polakom i zapewnił ich o poparciu ze strony USA. To bardzo ważne, choć to tylko słowa. Reszta pobytu to właściwie sprawy natowskie. To jedynie te jawne, bo od innych, jako natowski kapuś gaduła, jesteśmy odcięci. I to na własne życzenie. Bandytów Kaczyńskiego nie nauczył przecież nic ani ban za sprzedanie Rosji przez Macierewicza polskiego wywiadu, jego kretyńskie zachowania wobec stacjonujących u nas żołnierzy USA, czystki oficerów cenionych przez dowództwo sojuszu, nie wspominając już o jego nocnym włamaniu do biura NATO. Przygłupów Kaczyńskiego nic nie nauczyła nawet lekcja z sekretnym przewiezieniem Zełenskiego przez Polskę w tajemnicy przed PiS, aby te tłuki znowu wszystkiego nie sprzedały.
Pisie dyzmy niemal nie popaliły całego misternego planu Amerykanów i nie sprzedały Rosji także i tajnej operacji Wizyta w Kijowie. Gdy pisi korespondent z Białego Domu ku osłupieniu wszystkich nagle nieproszony wypalił do Bidena: dlaczego wybrał pan Polskę na cel podróży z okazji wybuchu wojny w Ukrainie? Dosłownie takie pytanie, krótko przed odlotem, przy wszystkich. Takie właśnie numery odstawiają w świecie kacze tłuki. Szkoda, że nie widzieli państwo miny Bidena, jego administracji i reszty obecnych. Finał był taki, że durnie z PiS również o wizycie w Kijowie dowiedzieli się z mediów. Dosłownie te rozpływające się nad własnym geniuszem, onanizujące się, jakim to Polska PiS jest politycznym mocarstwem, rozgrywającym, asem, game changerem, matchmakerem. Pisowskie durnie dowiedziały się z radia, jak nie uwłaczając jakiś taksówkarz czy babcia klozetowa. Niewiarygodne, a jednak prawdziwe. Coś a la Kaczyński i stan wojenny w 81, gdy był jednym z ostatnich dorosłych Polaków, którzy się o tym dowiedział. O ile nie ostatnim, to nie żart. Ten za przeproszeniem opozycjonista Solidarności, który dziś zgrywa bohatera walki z PRL, o stanie wojennym dowiedział się, uwaga, 13 grudnia po południu. Kanalia, która podsłuchując Pegasusem opozycję sfałszowała wybory w 2019 i 2020 roku, nie tylko została przez Bidena całkowicie olana, ale i nie wiedziała nawet gdzie i po co on w ogóle przyjechał. Jaki to wstyd i poniżenie. A co robi on? Zamiast zaszyć się gdzieś na odludziu, dalej się puszy, dalej poucza mądrych, poucza świat. I jeszcze nagrany bezczelnie kłamie, że nie powiedział tego, co powiedział. Podsumowując wizytę Bidena, najważniejszym sygnałem dla polskiego społeczeństwa było nie to, z kim prezydent USA rozmawiał, tylko z kim rozmawiać nie chciał za żadne skarby. Tak, zgadza się, z tym karłowatym glutem, który sądzi, że Polska jest jego, że może robić sobie z nią co chce. I to było faktycznym clue tej wizyty. Chwała Bidenowi za to, bo to naprawdę hańba, kto rządzi Polską, krajem co gorsza przyfrontowym. Szaleniec u władzy w Polsce to stan bardzo niebezpieczny i dla całej Europy, i dla nas, Polaków. Ostrzegam o tym od lat. Gul na to, co wyprawiają bandyci Kaczyńskiego, chodzi już nie tylko Europie, ale i Chinom. Sygnał wysłany przez szefa ich MSZ do Anglosasów jest jasny. Przestańcie dostarczać coraz to nowe rodzaje uzbrojenia, bo inaczej my zaczniemy robić to samo.
Przekaz Qin Ganga dotyczył też PiS. Przestańcie eskalować tę wojnę. Przestańcie non-stop szczuć, kłamać i jątrzyć. 24 luty 2023. Polskie rzekomo Radio PR24. To samo, w którym parę dni wcześniej informowano, że Polska jest częścią Ukrainy. Dosłownie, że Polska jest częścią Ukrainy. Publiczne radio za nasze podatki. Trzech pisich lizusów, jakaś Maciorowska, jakiś Cywiński i Ruchoń ala Sołowiow opowiadają rzeczy, przy których człowiek nie wie, czy mówią to na poważnie, czy robią sobie ze słuchaczy jaja. Polska za PiS stała się potęgą, z którą liczą się wszyscy w świecie. Polska PiS ma pozycję i rangę, jakiej nie miała od 1945 roku. Polska PiS, wariat i zadymiara Europy, która gdyby nie wojna grałaby już nie w trzeciej lidze, a w żadnej. Co oni wygadują o opozycji, do czego tam się posuwają w publicznym radiu? A do tego jeszcze półgodzinna kanonada pomyj i szczucia na Unię, zwłaszcza na Niemcy i Francję. I to jakiego szczucia? Gdybym był politykiem któregoś z tych krajów, takie kanalie nie postawiłyby stopy w moim kraju, nawet tranzytem. A gdyby postawiły, to gibałyby tęgie wyroki za publiczne kłamstwa, pomawianie i sianie nienawiści na tle narodowościowym. Te prymitywy wymądrzały się jeszcze i dyktowały Unii i NATO, co te powinny natychmiast zrobić i jaki status ma mieć tam Ukraina. Biden drugi raz w ciągu roku w Polsce, nad Paryżem i Berlinem tylko przeleciał, olał ich. No przeleciał. A po co miał tam lądować? Przecież Francja i Niemcy nie graniczą z Ukrainą. To przecież nie Paryż ani Berlin chcą wywołać trzecią wojnę światową. Bandyci Kaczyńskiego chcą sprowadzić wojnę do Polski. Pamiętajmy o tym dzień i noc, bo chodzi o bezpieczeństwo naszych rodzin. Sprawy potoczą się wtedy niestety bardzo szybko. Możecie to Państwo sobie zapisać z datą marzec 2023. Jeszcze jedna kadencja PiS i będzie nie tylko po Polsce, ale i po Europie, jaką dziś znamy. Bandyci Kaczyńskiego dokonają po raz drugi demolki Europy, ponownie jako użyteczni idioci Putina. Tym razem już solo, bez Węgier, Orbana. W latach 2015-21 rozbili i skłócili Unię, zburzyli całą jej jedność, a obrzydliwie podlizując się Trumpowi i za plecami Europy, skłócili i podzielili wewnętrznie także i NATO, umożliwiając Rosji zeszłoroczny atak na Ukrainę. Nie byłoby tej inwazji, gdyby nie Kaczyński i Orban.
Tym razem jednak PiS dokona rzeczy niemal niemożliwej, nie mieszczącej się przy dzisiejszej solidarności i jedności Unii w głowie. Tak, dokonają i tego. Rozbiją Unię i NATO po raz kolejny. Jeszcze jedna kadencja PiS, a oszalałe szczuje i awanturnicy na kaczych łapach nie tylko ponownie skłócą i podzielą obecną, tak zjednoczoną wojną na Ukrainie Europę, ale i ponownie skłócą NATO, czyli znowu spełnią marzenia Putina. A wtedy finał ich awantur będzie następujący. NATO wycofa się na swoją naturalną granicę, za Łabę. Polska wciągnięta zostanie bezpośrednio w wojnę. Polacy ginąć będą tysiącami, a na koniec powstanie nowy bękart Europy. Ukropol, koszmarny twór powstały z połączenia banderowskiej, czerwono-czarnej Ukrainy i Polski PiS. Powtórzę, bandyci Kaczyńskiego dokonają czegoś, co dziś wydaje się jeszcze absolutnie niemożliwe, niedorzeczne wręcz, a oni jednak to zrobią. Ponownie rozwalą Unię i NATO. Zapłacimy za to potworną cenę. Oszalały z nienawiści karzeł, bojąc się rozliczenia za swoje zbrodnie na Polsce, plus tysiące jego okradających nas eunuchów, aby choćby po trupach uratować zrabowane łupy, nie cofną się przed niczym. Aby nie stracić władzy, sprowadzą na Polskę piekło. Nie byłoby tego, co dziś dzieje się na Ukrainie, gdyby nie Kaczyńscy. Bufon wysypał się zresztą już w 2008 w Tbilisi. Najpierw wojnę Rosja-NATO próbujemy wywołać w Gruzji, potem na Ukrainie, w państwach bałtyckich, a jak się nie uda, to przyjdzie kolej na mój kraj, na Polskę. Pamiętam te pogróżki dokładnie. Pamiętam, co zrobili w dniu otwarcia igrzysk w Pekinie i potem te ich rozpaczliwe próby wciągnięcia w swój zbrodniczy plan NATO, te żebry do Amerykanów o interwencję. Wtedy plan Kaczyński-Saakaszwili na szczęście się nie powiódł. Teraz jesteśmy od tragedii już tylko krok. Jarosław K. to gwarancja dramatu nie tylko Polski, ale i całej Europy. A dalsze rządy PiS to promesa ogniem i mieczem 3.0 albo odpukać, oby nie. I z lata 1943. Nikt nigdy po II wojnie światowej nie naraził Polski na takie niebezpieczeństwa jak PiS. I nikt nigdy od haniebnego XVII wieku nie ściągnął na nas takich zagrożeń. PiS to przekleństwo Polski i świata.